Już po raz dwudziesty pierwszy Powiatowe Konto Pomocy zaprosiło potrzebujące dzieci z terenu powiatu koneckiego do wspólnej zabawy podczas integracyjnego balu mikołajkowo-karnawałowego. Impreza odbyła się w sali gimnastycznej Zespołu Szkół Ponadpodstawowych numer jeden w Końskich w sobotnie przedpołudnie. Tradycyjny bal jest formą wsparcia dla potrzebujących oraz niepełnosprawnych dzieci z terenu. Po raz pierwszy zorganizowano go już ponad dwie dekady temu.
Cieszymy się ogromnie, że jako Stowarzyszenie Powiatowe Konto Pomocy w Końskich udało nam się zebrać tak liczną grupę dzieci z całego powiatu koneckiego. Dziękujemy serdecznie za przybycie, dziękujemy opiekunom, rodzicom, że przybyliście ze swoimi pociechami. Szanowni Państwo, drogie dzieci, dzisiejszy bal mikołajkowo-karnawałowy, bo tak go możemy nazwać, jest kolejną dwudziestą pierwszą edycją. W tym roku musimy podziękować bardzo gorąco Wszechnicy Koneckiej, Stowarzyszeniu Wspierania Przedsiębiorczości za współorganizację. Brawo! I za opłatę za paczki. Dziękujemy bardzo, ponieważ jest z nami pani prezes, pani Iza Arwaj. Dziękujemy serdecznie. Dzisiejsza impreza pod patronatem starosty koneckiego pana Grzegorza Pieca i również naszego przewodniczącego Rady Powiatu Grzegorza Jóźwika. Bardzo serdecznie witam wszystkich. Dziękuję ogromnie wolontariuszom, którzy będą tutaj sprawować taką część artystyczną, a jednocześnie opiekuńczą nad wszystkimi uczestnikami. Jest to grupa wolontariuszy z drugiego Liceum Ogólnokształcącego. Opiekunką jest pani Ewa Swat. Witamy serdecznie panią Ewę oraz, oraz jest grupa młodzieży z Powiatowej Rady Młodzieżowej i tutaj z panią Aleksandrą Śmietaną.
Wspomniany starosta Grzegorz Piec, ale i wójt gminy Słupia Konecka Robert Wielgopolan czy konecki radny Ernest Kruk czynnie uczestniczyli w zabawie. O animację zadbali wolontariusze ze szkół średnich. Każde z dzieci uczestniczących w wydarzeniu otrzymało paczkę ufundowaną przez Wszechnicę Konecką, a także słodki poczęstunek od P S S Społem z Końskich. W sumie z zabawy oraz z pomocy skorzystało sto sześćdziesiąt siedem dzieciaków.